Motywacją do rozpoczęcia prac nad samorządowym projektem ustawy była potrzeba uregulowania takich kwestii jak brak rejestru zdarzeń niepożądanych, brak efektywnego systemu kompensacji oraz represyjnego systemu odpowiedzialności karnej wobec pracowników medycznych. Jednym z kluczowych czynników, który pchnął samorząd zawodowy lekarzy i lekarzy dentystów do rozpoczęcia prac nad własnym projektem ustawy, było nagłe zaprzestanie dialogu ze strony Ministerstwa Zdrowia. Biorąc pod uwagę, że projekt miał być konkurencyjny wobec projektu rządowego, prace przebiegały w gronie ściśle dobranych konsultantów z różnych dziedzin życia społecznego, w tym ekspertów od prawa lotniczego, prawa karnego, prawa cywilnego, prawa ubezpieczeniowego, a także lekarzy, członków samorządu zawodowego, lekarzy i lekarzy dentystów. Przyczyn, dla których lekarze potrzebują tych regulacji, jest bardzo wiele. Zarówno po stronie lekarzy, jak i po stronie pacjentów chodzi przede wszystkim o wykreowanie kultury bezpieczeństwa i kultury sprawiedliwego traktowania, które pozwoli na efektywne analizowanie, rejestrowanie błędów, wyciąganie z nich wniosków, poprawę bezpieczeństwa pacjentów, ale również poprawę bezpieczeństwa wszystkich osób wykonujących zawody medyczne.